Hej, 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 z tej strony Hasti i w dzisiejszym odcinku porobimy sobie misję z Star Stable Online i w ogóle... O, fajnie, ktoś wjechał nam w kadr, ale świetnie. Um, to jest pierwszy odcinek z kamerką i nie wiem, czy nie jedyny. Generalnie to, wybaczcie mi kiepską jakość, no ale jest to dopiero mój pierwszy odcinek z kamerką na YouTubie. Tak, i dosyć ciężko było ją w jakiś sposób ustawić, w jakikolwiek sposób ustawić. Um, nie wiem, czy nagram więcej odcinków z kamerką, na razie może nie będzie ten jeden. No i wiem też, że zbyt wiele youtuberów nagrywających Star Stable Online jednak nie używa kamerki, więc może nie bądźmy... Może nie odstawajmy za bardzo od reszty. Okej. Okay. Uh, <laughs> dobra, nie wiem. Zawsze jak to czytam jego imię, to się czyta Hug, Hag, nie mam pojęcia, ale to jest takie westchnięcie, takie... <laughs> No nie wiem, no nie umiem tego przeczytać. W każdym razie kojarzy mi się to z takim... No, no nie wiem, tak, tak dziwnie. Jeśli to nie jest infekcja, źródłem problemu może być neurotoksyna. Może matka zjadła trującą roślinę, która nie zdołała jej zaszkodzić, ale przekazana z mlekiem wywołała te objawy u źrebaka. Może nie będę tego czytać, każdy może sobie to zatrzymać, jak będzie chciał, a ja nie umiem czytać za bardzo, więc może po prostu to pominę. Poszukaj podejrzanie wyglądających roślin w miejscu, w którym go po raz pierwszy spo... No, no właśnie, mówiłam, że nie umiem czytać. W miejscu, w którym po raz pierwszy spotkałaś źrebię. A, okej, czyli jednak i tak, i tak pokazuje nam się na mapie, gdzie mamy jechać. Fajnie. Świetnie. Dobra, to lecimy tam w takim razie. Myślałam, że od pewnego poziomu, poziomu już nie pokazuje na mapie jakby misji, tych, które mamy właśnie zrobić, ale jednak się pomyliłam. Okej. Jakieś podejrzane rośliny, tak? Okej. Ta roślina wygląda bardzo podejrzanie, bo jest kolorowa. Pewnie jest toksyczna. Znaczy, jest, jest w rażących kolorach, okej. W ogóle przed chwilą miałam całe, zamiast tego brązowego, wszystko było czarne, a teraz mam jakieś czarne, fruwające kwadraty. Znaczy, to są motyle, ja to wiem, ale to są czarne, fruwające kwadraty jakieś. Zamiast tych motyli. I nie wiem, co jest nie tak z moją grą, ale coś jest chyba ostro nie tak. Albo ze Star Stable, albo z moją kartą graficzną. No, nie mam pojęcia. Ale będzie dobrze. To się, to się zmieni i ja w to wierzę. Damy radę? A, już chciałam się drzeć, że uhu, daliśmy radę, ale nie, nie daliśmy rady. No nie. Coś nie wyszło. Okej. Znalazłaś coś doskonale w samą porę. Zaraz przybędzie tutaj ekspert. Okej. Pogotowie ratunkowe dla źrebaków. Strażnicy nadjeżdżają. Fajny mają samochodzik, podoba mi się. Tak.
To jest Violet, tak? Dobra. Eee, Okej, okej, okej. Okej. Więc przyszła sobie i sobie poszła. Nowe zabiegi do wykonania, do wykonania na tablicy zadań. Hmm. Ciekawe, co to może być. Pewnie i tak każdy z was już wie, co to może być. Antidotum. W sensie podać źrebakowi antydot-, antidotum na wybiegu. No dobra. To mu je podajmy. Mam je w wyposażeniu czy coś? W inwentarzu? Nie chyba. A. O, już nawet po-, postać za nas sama schodzi, ale super. Podawanie antidotum. Spoczko. Ciekawe, gdzie jest matka swoją drogą. Okej. Sztywny ten źrebak trochę, nie wiem, czy mu się przypadkiem nie zdechło już. Też pewnie nie. I znowu te latające kwadraty. No Boże święty. Czemu? Czemu to coś chce mnie zaatakować? Aż mi się przypominają te a, motylki z Minecrafta, takie kwadratowe latające. Nie wiem czemu. Znaczy, może dlatego, że były kwadratowe. Okej. Też muszę zsiąść z konia? No pewnie. Ale już nawet Star Stable to zrobi za nas i samemu nam zdejmie postać z konia. O, no zbadaj temperaturę. My go głaszczemy! Słodziutko. Urocze, on jednak żyje i nie jest sztywny. To chyba dobrze. Pojenie. O, nasza postać nareszcie nauczyła się podkładać niżej ręce. Ciekawe, czy jak będę chciała napoić swojego kuca, też położy tak nisko ręce, na wysokość jego pyska, czy będzie tak jak z tymi jorwikami, że mu to wsadzi w twarz. Halo. Kucu. Um, no jednak nie, jednak podnosi ręce na wysokość, jaką podnosi dla kucyków Jor-, dla koni Jorvik. Boże, ale odgłosy. Halo, koń... Nie. O. Lepiej. I co ja mam teraz? Gdzie mam jechać? A. Okej. I co ja mam tu zrobić? O, pewnie nawet nie będę musiała schodzić z konia, bo Star Stable zdejmie mnie z konia za mnie. W ogóle patrzcie, jaka jestem biedna. Mam siedemdziesiąt jeden Star... Nie. Szligów Jorvik, Star Coinsów nie mam wcale. Więc uhu. Ciekawe, czy jakby tak postawić tu naszego konia zamiast tego źrebaka, wiecie, tak ha, ha, ha. Tak cwanie.
Okej. I kliknąć sobie tutaj, tak pyk, pyk, pyk. Czyszczenie konia! No, z tej perspektywy to może nawet wyglądało, jakbyśmy czyścili naszego konia, niekoniecznie tego źrebaka. Ale... Okej, okej. No, generalnie, czy ja wiem, czy te misje są jakieś fajne? Znaczy, no nie będę narzekać, bo jednak fajnie, że S S O dodało źrebaki, bo są jakby stosunkowo od niedawna. Aczkolwiek, no nie jest to jakaś super aktualizacja. Mogliby zrobić, że nie wiem, że można wyhodować własnego źrebaka, aczkolwiek ja wiem, to już może zbyt wiele wymagam od S S O, bo gra i tak się bardzo, bardzo rozwija. No, ale chodzi mi o sam fakt tego, że skoro już wprowadzili źrebaki, to mogliby je też dodać, że nie wiem, że można sobie wyhodować własnego źrebaka niekoniecznie w aplikacji, mm, tylko tak normalnie w S S O, a później można by go tam kupić za jak-, jakąś tam ilość starcoinsów, jak sobie wyrośnie. Nie wiem, no wydaje mi się, że to byłoby całkiem spoko opcja, takie trochę przełożenie aplikacji Star Stable do gry, chociaż wiem, że wtedy prawdopodobnie nie opłacałoby mi się mieć aplikacji, no bo byłoby to niekorzystne dla nich. Okej. A, jeszcze przez kolejne cztery dni będę musiała... Yy, okej. Przez kolejne cztery dni jeszcze będę musiała się nim opiekować. Tymczasem to był taki pierwszy chyba testowy odcinek z kamerką i ja wiem, może nie był on zbyt ciekawy, ale będę kończyć, dlatego że chciałam po prostu przetestować, jak to będzie nagrywać na S S O z kamerką, jak to się w ogóle przyjmie, czy podoba wam się ten wariant, czy może jednak woleliście nie patrzeć na moją szpetną twarz. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!